Za górami i lasami, w małym domku na skraju wioski mieszkała dziewczynka o imieniu Emilia. Miała rude włosy, piegi na nosie i wielką pasję, każdą noc spędzała, obserwując gwiazdy. Każda z nich to maleńka lampka na niebie, która opowiada historię, tłumaczyła wszystkim, którzy pytali, dlaczego tak uwielbia patrzeć w górę. Najbardziej kochała pewną gwiazdę, która świeciła najjaśniej i zawsze wskazywała jej drogę do snu. Emilia nazwała ją Złotą Gwiazdką. Każdej nocy machała do niej i szeptała: dobranoc, Złota Gwiazdko. Śnij o cudach. Pewnego wieczoru, gdy słońce schowało się za horyzontem, Emilia usiadła na parapecie ze swoim teleskopem. Spojrzała w górę, ale coś było nie tak. Złota Gwiazdka migotała słabiej niż zwykle. Jej blask był niemal niewidoczny. Co się dzieje? Zaniepokoiła się dziewczynka. Czy Złota Gwiazdka jest chora? Tego wieczoru nie mogła zasnąć. Przewracała się z boku na bok, aż nagle zauważyła w swoim pokoju coś niezwykłego. W powietrzu unosił się mały świetlisty pyłek, jakby kawałek spadającej gwiazdy. Pyłek zbliżył się i zaczął mówić cieniutkim głosem: Emilio, potrzebujemy twojej pomocy. Jestem Iskierka, strażnik Złotej Gwiazdki. Jej blask gaśnie, bo ktoś ukradł nasz kosmiczny kryształ. Bez niego gwiazda nie może świecić. Jak mogę pomóc? Zapytała Emilia, patrząc z zachwytem na maleńką istotkę. Musimy wyruszyć na wyprawę między planetami i odzyskać kryształ. Tylko ktoś z wielką odwagą, jak ty, może tego dokonać, powiedziała Iskierka. Nie czekając ani chwili, Emilia chwyciła swój ulubiony sweter i pozwoliła Iskierce unieść ją w nocne niebo. W jednej chwili znalazła się w kosmosie, otoczona wirującymi gwiazdami i kolorowymi mgławicami. Na planecie wszystko było w ruchu, liście, piasek, nawet chmury wirowały w tańcu. Świerszcze były bardzo pomocne, ale ich pieśń opowiadała o kosmicznym złodzieju, który uciekł w stronę księżycowego kanionu. Tam musimy się udać, powiedziała Iskierka. Kanion był pełen srebrnych skał, a każda z nich odbijała światło gwiazd. Emilia i Iskierka przeszukiwały teren, aż nagle spotkały ogromnego świetlika, który pilnował wejścia do jaskini. Kto tu idzie? Zapytał świetlik, świecąc tak mocno, że Emilia musiała zasłonić oczy. Szukamy kosmicznego kryształu, odparła dziewczynka. Gwiazdy bez niego nie mogą świecić. Świetlik zmrużył oczy i powiedział: jeśli przejdziecie próbę odwagi, pokażę wam drogę.
Próba polegała na przejściu przez ciemny tunel pełen tajemniczych cieni. Emilia była trochę przestraszona, ale trzymając Iskierkę za rękę, odważnie przeszła przez tunel. Po drugiej stronie czekała skrzynia, a w niej kosmiczny kryształ. Udało się! Krzyknęła Emilia, przytulając Iskierkę. Z kryształem w rękach wróciły do miejsca, gdzie Złota Gwiazdka wisiała na niebie, prawie niewidoczna. Iskierka uniosła kryształ i umieściła go w sercu gwiazdy. Nagle cały kosmos rozbłysnął ciepłym światłem, a Złota Gwiazdka zaczęła świecić jak nigdy wcześniej. Dziękuję, Emilio, powiedziała Iskierka. Dzięki tobie gwiazdy znów mogą opowiadać swoje historie. Emilia wróciła do swojego łóżka, ale zanim zasnęła, spojrzała jeszcze raz na niebo. Złota Gwiazdka mrugnęła do niej, jakby chciała powiedzieć: śnij o cudach, Emilio. Tego wieczoru dziewczynka zasnęła z uśmiechem, marząc o kolejnych przygodach wśród gwiazd. Koniec.